Siema, z tej strony Artman i jest to kolejny odcinek z serii ciekawostek, porad i rad, jak wygrywać więcej gier w Marvel Rivals. Moja aktualna ranga to Grandmaster dwa i dzisiejszy materiał powstał dzięki temu oto widzowi, któremu oczywiście bardzo dziękuję. Jeżeli wy też chcecie, abym nagrał jakiś odcinek, w którym omawiam jakiś temat przez was wybrany, to napiszcie w komentarzu. A więc zaczynając od podstaw, czyli teamfightów, których ważną cechą jest poke'owanie, czyli jest to wzajemne zadawanie obrażeń i nabijanie swojego ulta. Jest to kluczowa rzecz, ponieważ w obecnej mecie trzech supportów, który z nich uzyska swojego ulta jako pierwszy, zapewni w większości przypadków zdobycie punktów. W tak wczesnej fazie gry ważne jest, aby nie umrzeć, ponieważ w takiej sytuacji na dziewięćdziesiąt procent twoja drużyna zostanie spuszowana. Kolejnym aspektem teamfightów jest puszowanie, czyli drużyna atakująca musi zdobyć punkt, który druga drużyna stara się obronić. I wydaje się to na bardzo oczywistą rzecz. Jednak z mojego doświadczenia nie każdy wie, jak to zrobić. Bardzo dużą rolę w puszowaniu odgrywają tanki, ponieważ mają one najwięcej zdrowia i to ich zadaniem jest zdobycie przestrzeni dla reszty swojej drużyny. Jednak bez dobrego leczenia nie są oni w stanie tego zrobić, ponieważ mogą dostać bardzo duży burst, czyli dużo obrażeń w krótkim czasie i zginąć w kilka sekund. Z drugiej strony podczas puszowania bardzo dużą rolę odgrywają również D P S-y, które w krótkim czasie są w stanie zabić przeciwne supporty, które mogą mieć złą pozycję albo nie spodziewać się naszego pusha. Kiedy uda wam się spuszować, dochodzi do bezpośredniego starcia. W takich sytuacjach nie zawsze stara się fokusować tanki. Nie zadają one dużych obrażeń i bez swoich supportów są one bezużyteczne. Dlatego twoim priorytetem jest zabicie przeciwnych supportów albo D P S-ów. Pamiętaj, że jeżeli jesteś po ataku i zabijesz kogoś z drużyny przeciwnej, mają oni dłuższą drogę do przebycia, aby wrócić do punktu, a więc zabicie kogoś jeden za jeden jest zawsze opłacalne. Kolejnym aspektem, który pomoże wam wygrać więcej gier, to kombinacje drużyn. I nie mówię tutaj o team-upach, ale o połączeniu postaci, których ulty tworzą synergię i ich przykładem jest na przykład ult Groota plus Moon Knighta. Ult Groota zatrzymuje i przyciąga wielu przeciwników w jedno miejsce, a ult Moon Knighta zadaje duże obrażenia obszarowe właśnie w wyznaczonym miejscu. Dlatego jest to idealną kombinacją dwóch postaci. Inną bardzo mocną fuzją jest na przykład Black Widow i Mantis, ponieważ jeżeli Mantis da swojego boosta do obrażeń Black Widow, jest ona w stanie zabić większość postaci na strzała w głowę i zakładam, że mało osób o tym wiedziało. Jak zbudować idealną drużynę? I nie jest to takie proste, ponieważ każdą klasę dzielimy na podklasy, czyli tank jest to podstawa każdej drużyny i dzielimy go na main tanki oraz na diverów. Main tanki to tanki, które będą na siebie skupiać całą uwagę, przyjmować na siebie obrażenia i będą stać z drużyną, czyli na przykład jest to Groot, Doctor Strange czy Magneto. A tanki pod dive'a, czyli w wolnym tłumaczeniu pod nurkowanie, są w stanie odwrócić uwagę przeciwnej drużyny albo ich supportów, dzięki czemu wy jesteście w stanie zaatakować ich z dwóch stron. I takie tanki to na przykład Venom, Kapitan Ameryka czy Hulk.
Następną bardzo ważną rzeczą jest posiadanie dwóch albo trzech healerów. Bez nich drużyna jest spisana na porażkę. Dwa defensywne ulty supportów potrafią wygrać niejedną walkę, dlatego w każdej drużynie powinna znajdować się na przykład Cloak i Luna albo Cloak i Invis Woman. Patrząc z drugiej strony, idealną kontrolą na z trzech supportów jest Loki, ponieważ potrafi on użyć ulta supportów albo ulta Magneto, który potrafi skontrować ulty przeciwnych supportów. Zostały nam D P S-y. W aktualnej mecie wybierany często jest Bucky czy Psylocke, ale warto wybrać D P S-a, który może kontrolować przeciwną drużynę. Ale o tym mówiłem w poprzednim odcinku siedemnaście niepisanych zasad Marvel Rivals. Zachęcam was do obejrzenia. A na dzisiaj to tyle, mam nadzieję, że wam pomogłem i się wam podobało. Zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnych odcinkach.